Chciałby jak my raz inny być, choćby na przekór. Czuć w sobie ten żar, co wiedzie nas prosto do grzechu. Niech myślą o nas nawet i najgorsze rzeczy, szaleć wolno i nikt temu nie zaprzeczy. Choć na głowie lok, pod suknią szok, może kto chce inny
Pomimo że spektakl jest no, tematycznie trudny, to znaczy można by powiedzieć tematyka do zaakceptowania no nie jest łatwa, to jednak bardzo ludzie to pozytywnie przyjmują i wydaje mi się, że jest to też zrobiony spektakl z klasą i pokazujący jak gdyby przede wszystkim uczucie i zwracający jednocześnie uwagę na, na tolerancję.
Myślę, że to jest coś, co nas wyróżnia po prostu w repertuarze warszawskich teatrów. Że umiemy się bawić, że umiemy z poczuciem dystansu i z humorem podejść do tematów, które dla większości są nieprzerobione po prostu, bo nie mieli z nimi do czynienia. A przy nas w sposób bardzo prosty mogą sobie po prostu i z tym poradzić, i, i przerobić to we własnej głowie, i oswoić tak naprawdę i spowodować, że nie, nie taki strach, nie takie wielkie oczy ma strach. A poza tym A poza tym po prostu sprzedajemy dobrą zabawę, więc nie, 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 nie chcę teraz mówić, że my po prostu szukamy jakiegoś trzeciego dnia, dna w tym spektaklu. My po prostu gramy farsę, więc próbujemy ludzi po prostu rozśmieszyć, a gdzieś za tym wszystkim y, zmusić do jakiejś takiej refleksji o życiu, które jest różnokolorowe jak nasze pióra w spektaklu.
To miejsce, w którym się znajdujecie, to klatka szaleńców. W tej klatce traktujemy się, jakby to powiedzieć, od nieco innej strony.
Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, o nasze o, o stroje, to przede wszystkim była nowość, tak, noszenie kaba, kabaretek, kabaretków, nie jak to się, sukienek, to było na pewno, to było dla nas nowością, a jeśli chodzi o e, takie zabiegi jak depilacja, to wiadomo, są to zabiegi mało przyjemne, e, które musimy znosić na cele spektaklu, ale robimy to wszystko właśnie w imię sztuki, w imię tego, żeby ten spektakl był na poziomie i, i cieszył widzów, cieszył oczy. E, tak jak widać, full make-up, e, mamy fantastyczną pomoc ze strony make-upistek, I za każdym razem, kiedy jest zrobiony piękny make-up i równa linia ust i, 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 i włosy, które są ładnie wyczesane, to dodaje nam bardzo dużo energii i nie wiem, czy zauważyłaś, ale mamy taki, taki bardzo specyficzny taki rytuał wchodzenia w spektakl. Bardzo często się nakręcamy, śpiewamy sobie piosenki, jesteśmy, jesteśmy bardzo, bardzo optymistycznie nastawieni do, do, zanim wejdziemy na scenę, żeby tą energią no, zarażać ludzi.
Ale mi się bardzo podoba, jak my śpiewamy to.
Myślą o nas nawet i najgorsze rzeczy szaleć wolno i nikt temu nie zaprzeczy.
O tak, depilacja to jest cholernie ciężka sprawa. Każdy z nas, myślę, że jak jest przerwa pomiędzy jednym a drugim setem, to każdy z nas przede wszystkim e, nie goli się, bo już ma dosyć tego, no jest to ból niesamowity, jak zaczynają się podrażnienia, wiesz, zaczynają włosy odrastać, więc współczuję wszystkim kobietom.
Te buty naprawdę przybliżyły mnie do świata kobiet i jednocześnie spowodowały, że składam hołd wszystkim, e, e, wszystkim kobietom, jakie tylko są na świecie i które rzeczywiście codziennie zakładają buty na obcasie i, i dokonują całych tych przygotowań, jeśli chodzi o, o make-upy, o, o, o paznokcie, o, o depilację. Wymaga to ogromnej dyscypliny, e, pracy. I myślę, że niejednokrotnie takie przyciasne buty i wysoki obcas usprawiedliwiają naprawdę niewytłumaczalne zachowania kobiet i mężczyzn, którzy chodzą na obcasie.
Spektakl jest wart zobaczenia, zapraszam wszystkich. Jest, jest to spektakl pełen radości, pełen zabawy i, i pełen wzruszeń.
Ty jesteś mój skarb, tyś cały mój świat. Ty jesteś mój skarb, ty cały mój świat. Ty jesteś mój skarb, tyś cały mój świat. Bo każdy dzień z tobą to raj.